Tak.
Ja mam na imię Bartek, pochodzę z Łodzi, choć teraz mieszkam w Warszawie, studiuję architekturę, kończę, na piątym roku jestem. Wspinam się od dwunastu lat.
Jestem Michał Przychocki, mówią na mnie Psycho. Na co dzień zajmuję się dorosłymi osobami z autyzmem. Od półtora roku mieszkam w Warszawie, od dwóch lat wspinam się sportowo. Wcześniej chodziłem po lodowcach. To tyle o mnie.
Nazywam się Tadek, mam osiemnaście lat, chodzę do drugiej liceum. Wspinam się od ośmiu lat. Interesuję się robieniem filmów wspinaczkowych <laughs> między innymi. Robię między innymi właśnie ten film.
No, bouldering to jest taki, taki sport wywodzący się od wspinania, ale łączący też no, taki trochę bardziej gimnastyczny niż wspinanie. I polega on na tym, że się wspina na niewielkie formacje skalne, najlepiej piaskowcowe lub granitowe, wtedy jest najprzyjemniej. Jakby na takie wielkie głazy. Często startując też z, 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 z sit startu, czyli z pozycji siedzącej. No i celem pokonania jest jakieś tam, jakieś tam sekwencji przechwytów, trudności i wyjście na, na wierzch kamora. Chociaż też nie zawsze, ale najczęściej.
Ej Bartek, ten jest fajny.
Co?
Ten jest fajny.
Ty, jaki fajny kamor. Kurde, chodź tutaj.
No właśnie zrobiłem przed chwilą e, niezłego balda za siedem A, ale takie charakterystyczne, dość długie i przede wszystkim ostre. Już któryś gdzieś wspinania i trochę mnie <laughs> poharatało, jak widać. Także ja chyba na dzisiaj mam skończone wspinanie. Może pojutrze.
I spada się ogólnie rzecz biorąc na materac, gdzie nasz, nasz ziomal, spotter nas spotuje, tak, i okierunkowuje nas na materac.
To zrobiłam trudniejszą wersję.
Lekkość. Jak się robi baldy, one dają lekkość.
Kolanem, ej, musisz tak się dobrze, wiesz, oprzeć na tym kancie. To wszystko, co mam do powiedzenia na ten temat.